Szykujemy się do drugiej części tego filmu z wyjazdu. Jak widzicie, za mną już generator stoi, kabel podpięty, pociągnięty w dół. Będzie jazda. A 110 żadna ryba się jeszcze nie oparła. Widzimy się po zmroku. Troszeczkę mnie tu zaskoczył ten samochód, ale oni wrzucili taką małą łódkę i popłynęli gdzieś w dół rzeki, więc nie myślę, że będą mi przeszkadzać. Ok? Maska na twarz dla niepoznaki i zaraz jedziemy z koksem. Ciemność zbliża się powoli. Jest już coraz ciemniej i będzie jeden facet, jedna noc, jedna wędka, jedno ognisko. Zobaczymy, czy uda się coś złowić dzisiaj w nocy. Nastawiam się na sumika. Nie ma tu dwumetrowych sumów, ale takie tłuściaki są. Już były łapane w przeszłości. Zobaczymy, co będzie i do zobaczenia niedługo, kiedy rozpalę sobie ognisko i odpalę agregat. I nie myślcie sobie, że agregat był do tłuczenia ryb. Agregat będzie palił tą lampę, co jest za mną, żeby było cokolwiek widać w nocy. <laughs> Nie jestem kusolem. No, hejka. Jest lipa. Agregat za cholerę. Jest lipa, agregat za cholerę nie chce odpalić. Nie wiem, co mu jest. Jedynie pozostaje ognisko. Nie wiem, co się stało z generatorem, z prądnicą, ale może przez to, że była w worku, padał deszcz, wilgoć, zawilgotniał, no i lipa. Po ciemku trzeba łowić. Fajna, spokojna noc się zapowiada. Piątek praca, po pracy na ryby, cała sobota i z soboty na niedzielę nocka. Kozak, człowiek. Nic nie widać na pewno, ale przynajmniej słychać, jak świerszcze gadają. Zobaczymy, czy będzie sum. Taki jest plan.
Coraz ciemniej i zaczynam nabierać cykora. Plan był taki, że wyląduję na wyspie. Kupiłem dwie wiązki drzewa. Rozpalę sobie ognisko. Wyspa zalana, siedzę na brzegu. Za mną jest las. A co za tym idzie? Może przyjść niedźwiedź. O, słyszycie w oddali jakieś dzikie, dzikie krzyki, okrzyki? A za mną może niedźwiedź przyjść, bo populacja niedźwiedzia w tych terenach jest dosyć spora. Spotykane są wilki, no i kojoty i inne stworzenia, więc trzeba być kozakiem i się nie bać. O, a tu mam telefon. Ale jestem z siebie dumny. Troszeczkę znajomości mechaniki samochodowej, takiej różnej. I zobaczyłem, że w filtrze powietrza odchyliłem klapkę jedną, nie ma paliwa. Odkręciłem zbiorniczek, dmuchłem, poszło paliwo. Generator chodzi, mamy światło. Jesteśmy w domu. O, słyszę go, jak ładnie chodzi. A ognisko się pali swoją drogą. A to taka lampa. Teraz tylko czekamy na rybę. Jest ryba. Lecimy. Aha. W ciemności złowiłem rybę. Na racówkę. No. Co za ryba? Sturdzina mamy, jesiotra. Jest jesiotr. Gdzieś tu był podbierak. Po ciemku. Jesiotra mamy małego.
Around. Żeby sobie nie wsadzić szczytówy do... Dobra, dobra, dobra. Dobra, chłopie. Gdzieś ty tego haka łyknął? O tu. Taki jesiotr. Kurde. Ale walczy. Nie wierzę, no nie wierzę. Poleciał. Nie mogłem go utrzymać. Zbysiu Ogrzewalski. Przyjąłem nominację. Jesiotr wraca do wody. W nocy. Nominuję Jarka Łatkę. Jarek, teraz twoja kolej. Poszedł jesiotr. Ręce mam jak kombajnista. Super. Gdzieś tu miałem szmatkę. Jest. Zbysiu, nominacja przyjęta i wykonana. Osrany jestem za przeproszeniem. Konkretnie. Ten sturgeon, którego przed chwilą widzieliście, to był sand sturgeon, czyli piaskowy. Na te sturgeony, znaczy na te jesiotry, jesiotr piaskowy, na te jesiotry nie ma limitu. One nie rosną duże, to był taki akurat average size tego, to był taki normalny wymiar tego piaskowego jesiotra. One takie rosną. Rzeka, nie wiem, czy będziecie to widzieć, zobaczcie sobie. Żeby to jakoś tak okręcić. Zobaczcie, jak rzeka paruje. Rzeka jest o wiele cieplejsza niż powietrze.
Jest fajnie, jasno. Agregat chodzi ładnie, cichutko z tyłu. Nie słychać go. Kłusole sobie na pewno myślą, coś nas tutaj okłamał ten gość. Miał kłusować. No ale to nie tak. Monster River, Zaborek 100. Jedna wędka, jeden facet. Jedno ognisko, jedna rzeka. Jedziemy z koksem. Powiem wam szczerze, że wędkarstwo to piękna sprawa. Trzeba poprawić ognisko, bo się rozpada. Zapalić tylko. O, przypaliły się kłaczki na łapce. Ale pięknie pachnie ognisko. Delikatny wiaterek idealnie odpycha całą tą parę, dymek z ogniska na drugą stronę rzeki. Siedzę po idealnej stronie. Zaraz sobie muszę przygotować siekierkę. Gdzieś ją tutaj porzuciłem, żeby mieć pod ręką, bo 3:30 nad ranem. Troszeczkę mi się przysnęło. <coughs> Prąd w agregacie, prąd. Benzyna się skończyła. Ja sobie troszeczkę przysnąłem, ale ryby jak nie brały, tak nie biorą. Tak jest czyste niebo, że doliczyłem się miliard milionów tysięcy gwiazd na niebie. Przyjechałem w drugie miejsce do Nesida, ale tak samo woda jest wysoka. Zaciągłem języka na tamie u Dustina, właściciela bait shopu, że nic się nie dzieje, ryby nie biorą. Także nawet nie ma sensu łódki wpuszczać. I tym akcentem będę się chciał z wami pożegnać i zobaczymy się nie za wcześnie. Za tydzień prawdopodobnie będę Z chłopakami z klubu karpiowego na zawodach. Będę nagrywał ich zawody. Może za 2 tygodnie się zobaczymy na rybach, a tymczasem powodzenia Wam wszystkim i bądźcie zdrowi. Cześć, trzymajcie się.